Mam nadzieję, że tak. O, patrzcie. Zobaczcie, jaka zgraja tam na nas czeka. Mamy trzy, cztery, cztery szkielety, creepery, pająki, no wszystko po prostu. O kurde, robi się coraz ciemniej. Nie sądziłem, że te noce będą takie ciemne w tej... O nie! Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć. Mhm. O, o, sześć. Uff.
Okej, dobra. Um. A ty co? A ty co uciekasz wciąż? No, ocaliłem ci życie, króliczku. Gdyby nie ja, to byś spadł w przepaść, byś zginął. No, a tak to cię teraz zjem. <laughs> Ho, ho. Nie no, nie zjem cię, tylko poszukam ci jakiegoś kolegę. Mam nadzieję, że go znajdę. Cześć, cześć, witajcie. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Minecraft na krawędzi. No tak, słuchajcie, daliście czadu. W poprzednim odcinku dwadzieścia jeden tysięcy łapek w górę, sto sześćdziesiąt pięć tysięcy wyświetleń. No ej, no naprawdę powiem wam szczerze, że nie spodziewałem się tutaj takich liczb. Bardzo wam dziękuję za taką aktywność. No i słuchajcie, kontynuujcie tę dobrą pasę zostawiania łapeczek, no bo chyba nic was to za bardzo nie kosztuje, a mnie naprawdę bardzo, bardzo pomaga, więc yy, słuchajcie, no dziękuję wam bardzo serdecznie. Okej, dobra, zaczynamy kolejny odcinek serii Minecraft na krawędzi. No i jak już mogliście widzieć na początku, tak, zginąłem, zginąłem w pierwszym odcinku, nie pokazywałem wam tego tak naprawdę. Um, wiele osób pytało się, Roxu, skąd to nagłe cięcie w nocy? E, nawet niektórzy już podejrzewali, że zginąłem, że spadłem w przepaść, no i rzeczywiście tak jest. Ach, odcinki u Roxa, no zawsze tutaj e, wkradnie się jakaś przypadkowa śmierć. E, no i w tym przypadku również było e, podobnie. Auto jump był włączony, spadłem gdzieś tutaj chyba. Tak, tutaj spadłem i idealnie przez tę szczelinę po prostu wyleciałem. No powiem wam, że niezły pech, niezły pech. Auto jump został już wyłączony e, i nigdy więcej go nie włączę w tej serii. E, no i jest pewien problem, ponieważ nie mogę zejść e, po zapasy drewna. No tak, dlaczego? No sami widzicie, że ta kopalnia dolnego... No, dolna część kopalni została opanowana przez różnorakie, róż, różnorakie potwory, szkielety, creepery, posłuchy. No jest problem, jest duży problem. Tam też mi się od czasu do czasu respią jakieś potworki, ale na szczęście nic mnie tutaj nie zaatakowało, żaden creeper mi tutaj nie wybuchł, więc udało się. No i słuchajcie, skopałem całe drewno tak naprawdę dostępne tutaj na tych, o właśnie, właśnie na tych dziwacznych tutaj strukturach i mam tyle półpłytek, mam osiemdziesiąt jeden półpłytek. No i wszystkie wartościowe przedmioty, które tak naprawdę mam, to jest, proszę bardzo, to. No ewentualnie możemy też chodzić jeszcze po płotkach, więc moglibyśmy jakieś przedłużenie po prostu naszej platformy zbudować również z płotków. No i pytanie teraz jest takie, dokąd mam zmierzać? Eee, ponieważ no ja nie pokonam tych potworów drewnianym mieczem tylko i wyłącznie, potrzebuję czegoś mocniejszego. Dlatego postanowiłem, że pójdziemy sobie dzisiaj do iglo. Dokładnie tak, pójdziemy do iglo i zobaczymy, co w tym iglo jest. Mam nadzieję, że starczy mi tutaj surowców i uda mi się tam przedostać. No patrzcie, ile tu może być kratek? No z osiemdziesiąt? No nie? No akurat. Ha, no nie wiem, szczerze mówiąc, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Tak czy inaczej, będziemy potrzebować na pewno jakiegoś miecza, więc y, lecimy z mieczykiem. Kilof też by się przydał, ja wiem. Dlatego moglibyśmy jeszcze skopać trzy drewienka. Tak, ja tutaj naprawdę korzystam już ze wszystkich swoich zasobów, więc weźmy sobie to drewno, skopmy. Później tutaj ładnie odłożymy.
Trzy drewienka i będziemy mieli już... A nie, będziemy musieli pięć drewienek skopać. Boże, pięć desek. No bo potrzebujemy jeszcze patyk. O ja, jeden patyk, serio? Dobra, ciach. Okej, w porządku, jest elegancko. Później się to naprawi. Jestem naprawdę bardzo biedny. Że straciłem te wszystkie przedmioty, to jest naprawdę wielka strata. No ale cóż, no, no to jest survival, to jest survival skyblock. Niestety głupie autojumpy mi się tutaj powłączały, no i sami widzicie, no nic nie mogłem zrobić. Dobra, więc tak, mamy kill off, mamy miecz i mamy tutaj półpłytki. Wszystko, czego jeszcze potrzebujemy, to oczywiście łóżko. I śmigamy, słuchajcie. Śmigamy do tego iglo. No zobaczymy, czy uda nam się tam dotrzeć. Yy, mógłbym jeszcze iść do tamtych kopalni, ale szczerze mówiąc, nie widzi mi się to, żebym tam miał iść. Mógłbym tylko i wyłącznie po drewno wyskoczyć i to wszystko, ponieważ tam większość wagoników zebrałem. Śmigamy do iglo. Dobra, no to, no to śmigamy. No co, no szkoda czasu. Dobra, słuchajcie, zbliżamy się. O! Króliczek! No ciekawe, ja go raczej nie przetransportuję do tamtego. O, może takie schodki później zbuduję. Nie no, on mi spadnie na pewno. Te króliki, słuchajcie, bardzo, bardzo, bardzo panikują, jak się do nich zbliżam. No dobra, powiem wam szczerze, że myślałem, że będzie gorzej. E, wystarczyło... Ej, naprawdę tutaj jest osiemdziesiąt kratek, no nie gadajcie. Patrzcie. <laughs> Serio tak trafiłem? No równo osiemdziesiąt kratek tutaj jest. Okej. No dobra, słuchajcie, mamy iglo. Mamy iglo. Mm, trzeba byłoby się tam jakoś dostać. Mam taki plan, że ja przejdę sobie e, tutaj. O, o, ale sprytnie. Czekajcie, tutaj się wkradnę. Okej, dzień dobry. Dzień dobry! Wow. W porządku. Słuchajcie, dobra, dobra, dobra. E, jak to rozegrać, myślą? Czy najpierw... Czy ja słyszę owce? <gasps> Tu jest owca gdzieś? No nie gadajcie. Uuu, gdzie jest owca? Idę poszukać owcy. Halo, halo, halo. Łowiecko. Tu jesteś gdzieś? Gdzieś na górze pewnie jest. Czekajcie. Jest, są drabinki, dobra. Okej, czysto. Wieśniak. Dzień dobry, wieśniaku. Jak ty się tutaj dostałeś? Okej, patrzcie, co my tutaj mamy. Sadzonka! Kamienny mieczyk. No pięknie, no pięknie. Uhu. Ej, to była naprawdę świetna opcja, żeby tutaj przyjść. Tylko że ja nie mam dirtu, żeby posadzić tę sadzonkę. Musiałbym tak czy inaczej zejść do, do wioski. Poza tym zobaczcie, w ogóle nie mam głodu. W ogóle nie, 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 nie głodnieję. Nie wiem, co się dzieje. E, jestem na normalu cały czas. Nie sprintuję, no bo pamiętam o tym, żeby nie sprintować. Brewing stand, okej, nic tu nie ma w środku, a szkoda. Mogłoby coś być. Oj! Oj! Oj, oj, oj! Nie! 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 Stop!
Przestań się rozpadać. O kurde. No, powiem wam, że na tym świecie to jest bardzo niebezpieczne. Dobra, okej, w porządku, bierzemy jeszcze to. Dziękuję bardzo. Okej, czyli ja nie rozkopię tego kamienia sobie za bardzo, bo to wszystko jest... O Boże. Wieśniak, czym ty handlujesz? Pokaż mi. Nie chcę cię uderzyć. Okej. Okej, okej. Ej, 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 jeszcze raz. No, no, no pokaż. No, co jest? Co jest? Ty, to okno mi znika. O Boże, wieśniak. Czekajcie, to jest normalne, w porządku. Pokaż mnie, czym ty handlujesz, przecież ty jesteś farmerem. O co chodzi? Patrzcie, jakoś się zbagowało. On w ogóle nie chce handlować. Coś się pokazuje na chwilę, ale... Okej. Dobra, dobra, idź sobie stąd, nie lubię cię. Dobra, mamy pochodnie, przydadzą się. Chociaż nie wiem, czy to nie będzie za ciemno. Możemy zrobić tutaj jakąś dziurę. E, tutaj na przykład. Tak, tutaj będzie światło wpadać i będzie elegancko ładnie. Dobra, mamy trochę kamienia, więc możemy... O, dobra, dobra, idziemy stąd. Idziemy stąd. Kit. Chodź, chodź wieśniak, bo zaraz zginiesz. Dobra, słuchajcie, zobaczymy, co jest tam na górze. Mam nadzieję, że tam rzeczywiście jest ta owca. E, byłoby fajnie, no ucieszyłbym się bardzo, bo jakbym znalazł dwie owce, a o właśnie, a wydają tak dźwięki, jakby było ich rzeczywiście więcej. Cześć! <laughs> Owca! Okej, w porządku, skrzyneczka, jedzenie, dobra, jest tarcza, więc mógłbym zejść, co prawda, zobaczcie, kamienny mieczyk i tarcza. Tam na dół, e, slow falling, o, powolne opadanie, spoko. Też się przyda, na tej mapie naprawdę bardzo mocno. No dobra, owca, jak cię tutaj przenieść? Nie mam pszenicy żadnej, więc będziesz musiała tutaj zostać. Ja tutaj sobie skopię, słuchajcie, ten śnieg, bo będę musiał czymkolwiek... Czekajcie, ja muszę mieć łopatę. Ja cię, ja muszę mieć łopatę. E, nie mam jak zbudować łopaty. O ja cię, ale lipa, mega lipa. Dobra, dzisiaj prześpimy się tutaj w tym iglo i pomyślimy, co zrobić dalej, e, bo będę musiał chyba zacząć rzeczywiście kopać ten kamień. E, a czy ten kamień, który jest tutaj, on też będzie... On też będzie tutaj zarażony? Zobaczymy, bo jeśli nie, to ja go sobie skopię. W większości pewnie. Dobra, słuchajcie, to ja sobie zaczynam kopać i niedługo do was wracam. Okej, dobra, słuchajcie, idę spać. Boję się spać w tym łóżku, szczerze mówiąc, więc wezmę, postawię swoje łóżko. Skopałem już trochę kamienia, zobaczcie, trzydzieści dwie sztuki, więc jest całkiem nieźle. O Boże, czy to się uda? Czy to się uda? Co? E, może spać tylko w nocy albo podczas burzy. Owca, ja cię bardzo proszę, nie spadnij. Proszę cię. Nie jesteś chyba aż taka głupia, co? No. Dobra, okej, idziemy spać. W porządku. Mam nadzieję, że zespawnuje się tutaj, obok. Tak, dobrze. Wiecie, jak to jest z łóżkami w Minecrafcie? Czasami potrafią naprawdę na mnie złego psikusa tutaj zrobić. Dobra, ten kamień tutaj nie ma e, tych silverfishów tutaj w sobie, więc e, możemy kopać.
Dobra, iglo zostawiam już w spokoju, skopałem troszkę kamienia, jak widzicie. Owca tam sobie biega, mam nadzieję jeszcze cały czas gdzieś jest. Ej, gdzie ta owca jest? Jest, patrzcie, ona jest kaskaderką taką, ona chodzi sobie tutaj po, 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 po dachu tego iglo i po prostu spada tutaj na ten bloczek i wchodzi do środka. No powiem wam szczerze, ja naprawdę się o nią boję i coś mi się wydaje, że długo tam nie pożyję. E, wieśniak to samo, zobaczcie, tam na krawędzi stoi po prostu i patrzy w stronę <laughs> wioski. E, no i tyle, no. Kamienia więcej nie kopię, mam pięćdziesiąt sztuk, ponieważ zepsuł mi się kilof, więc nic więcej nie zrobię. No dobra, słuchajcie, kładę sobie łóżko. E, tak, tutaj jest moja sypialnia. I teraz tak, mm, skrzynkę. Mam dwie skrzynki. Skrzynka oczywiście musi być gdzieś w bezpiecznym miejscu. Tutaj jest bezpieczne miejsce, chyba najbezpieczniejsze miejsce w tej bazie. E, I wkładamy naszą sadzonkę, kaktus, te wszystkie nasze skarby. Musimy zjeść jedno jabłko. Mm, widzicie, już troszeczkę głodu zebrałem. No i teraz tak, wszystko wkładamy tak naprawdę. Wszystko, co się da, wszystko, co nam nie jest potrzebne. Pyk, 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 pyk i pyk i dobra. Pochodnie weźmiemy. No i słuchajcie, mamy tę tarczę, mamy tę tarczę, mamy kamienny mieczyk i mamy jedno jabłko. No, czy to jest dobry pomysł, żeby iść tam na dół? No powiem wam szczerze, że niekoniecznie. Ej, co jest grane? Gdzie są, gdzie są potwory wszystkie? What? Nie ma ich? Bierzemy crafting table i ten. Czekajcie, co się stało? Czy naprawdę jestem bezpieczny? Patrzcie, odszedłem na trochę dalej i, i, i zniknęły. <gasps> Oh yeah! O M G! No nie gadajcie, że tu nic nie ma. Ho, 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 no dobra, udało się, słuchajcie. Jesteśmy bezpieczni, o to właśnie chodziło. Ho, ho. No dobra, ale do czasu. Przyjdzie noc i będzie naprawdę nieciekawy, więc śmigamy. E, zgarniamy troszkę drewna. Okej, w porządku. No i lecimy z siekierką. No i trzeba będzie dzisiaj już coś zbudować na noc. Zobaczymy, co nam się uda zrobić. Pyk. Ej, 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 gdzie ty jesteś? Dobra, mam cię. I mam nadzieję, że nic mi za plecami tutaj się nie zrespi. A coś czuję, że tak może być. Mam tutaj słuchawki podgłoszone maksymalnie, więc mam nadzieję, że wszystko będę słyszeć. Dobra, zbieramy troszkę drewienka. Nie wiem, czy będę wam to przyspieszać. Oż ty! Nienawidzę cię. Nienawidzę cię, jak tak spadasz w dół. Dobra, zobaczymy, co jeszcze ewentualnie tutaj jest. Pójdziemy może sobie do tamtych starszych kopalń, e, pozbieramy jakieś pochodnie, no i troszeczkę sobie e, pogadamy. No tak, słuchajcie, podsumujmy na razie dzisiejszy odcinek, bo jest naprawdę dobrze. Mamy kamienny mieczyk, mamy tarczę, e, mamy owce, mamy wieśniaka, mamy królika, e, mamy jabłka, okej, więc jest coś do jedzenia. No i możemy zbudować kolejne platformy, ponieważ mamy dość sporo kamienia. Dokładnie. Szkoda, że to nie był clear stone. Ja bym wolał clear stone'a niż te stone bricki.
Oż ty, oż ty jeden ty, cwaniaczku. No bo wiecie, no można znacznie więcej rzeczy zrobić z cobblestone'a niż z, ze stonebricka. No, a szkoda. Dobra, co tutaj jest do skopania? To można normalnie jakoś kopać. Nienawidzę kopać tych drew-, tego drewna tutaj w tych kopalniach, naprawdę, to jest takie męczące. Dobra, jak tam? Nie ma potworów? Nie ma. Jest bezpiecznie. Ale słyszę znowu wieśniaka gdzieś. Nie, to chyba drewno. To chyba dre-, deski taki dźwięk wydają. Okej, dobra, nie było tematu, słuchajcie. Nie było tematu. Mm, czytałem wasze komentarze. Roxu, pójdź do twierdzy, Roxu, pójdź do willi, Roxu, zrób to, Roxu, zrób tamto. Słuchajcie, no wiele z waszych komentarzy jest naprawdę mm, pomocna, ale jeszcze nie teraz. To są początki, początki początków. Sami widzicie, że ja dopiero teraz zbieram drewno. E, więc e, te wszystkie pomysły mam nadzieję, że uda mi się zrealizować, ale pisaliście naprawdę fajne rzeczy, nie tylko takie... Mm, Takie, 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 takie typowe jak na przykład Roxu, idź do willi i zobacz, co tam jest. Nie. E, pisaliście też, jakie rzeczy mogę zbudować. E, no masę naprawdę fajnych komentarzy, więc teraz też możecie się odezwać. Zobaczymy, co, co powiecie. E, Okej, dobra, trzydzieści siedem desek, jest bardzo fajnie. Czy jest tutaj jakiś, jakiś wózek? Jest tu jakiś minecart ze skarbami? Tam byłem, nie? Patrzcie, ja tu byłem. O M G, tak daleko byłem. Um, dobra. Czyli ja to wszystko... Tam byłem? Nie byłem tam, skoro ja go nie zniszczyłem, to ja tam nie byłem. Idziemy zobaczyć, co tam jest. E, jak ja tak tam się dostanę? O nie, no i po co? No i po co? Dobra. Ja to jestem przyzwyczajony, słuchajcie, już do tego, że ja zawsze mam jedzenie w skrzyni, że jedno serduszko mi nie zaszkodzi i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Minecarcik, no pokaż, co w sobie skrywasz. O, jabłuszka, łopatę masz. Okej, czyli będę mógł skopać... Uż ty, kurde, szkoda. Szkoda drewna. Czyli będę mógł skopać sobie to iglo na śnieżki. Ej, a śnieżki tutaj będą bardzo dobrą opcją. No chyba tam jest troszeczkę e, takiego, takiego śniegu, co? Zwykłego. Nie takich bloków, e, tylko wiecie. No zobaczymy, zobaczymy, co tam jest też. E, muszę się stąd wydostać. Koniecznie, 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 koniecznie. Tutaj, dobra, zaoszczędzimy sobie jedno drewno. Nawet dwa. No dobra, jedno. Okej, i jesteśmy. W porządku, słuchajcie, wracamy do bazy, bo robi się ciemno. E, trzeba będzie coś z tych surowców zbudować. Okej, dobra, nienawidzę skakać w takich miejscach. Myślałem, że tam już coś się zrespiło, ale nie, słuchajcie, jest spokój. Widzę, że jak odejdę na troszeczkę dalej, no to po prostu te potwory tutaj znikają stąd. Mega dziwna sprawa, no ale w sumie zawsze tak było w Minecrafcie. Okej, dobra, tutaj, tak? Dobrze idę? Chyba tak.
Ha. Czy ta owca tam nadal jest? Idziemy zobaczyć? Czekajcie, ja, ja wolę rzeczywiście ją zamknąć tam w tym iglo, bo ja jej nie ufam. Czekajcie, idę zobaczyć, czy ta owca tam nadal się znajduje. Proszę cię, bądź tam, owieczko. Jest! Dobra, mamy ją. Ale tak czy inaczej, e, troszeczkę ją tam zamkniemy w środku, bo ja się o... naprawdę boję o jej życie. Coś mi się wydaje, że ona tutaj długo nie przetrwa. Więc, e, a, a jak tamten? O, patrzcie, villager też jest. <laughs> Okej, w porządku, mamy całą gromadkę. No dobra, w takim razie e, tutaj może jakieś sensowne przejście byśmy zrobili. Tak, wiem, że bez półpłytek, ale mogę w sumie zrobić. E, zróbmy półpłytki. E, dużo półpłytek. No, może na starcie tyle, bo nie wiadomo, co jeszcze będę chciał zbudować. Łowiecko, idę ci na ratunek. Dobra, tu jest wejście. Cześć. Jak się trzymasz? Co tam słychać? E, skopiemy sobie trochę tego śniegu z góry. A, bo tak i tak, tak, tak będziemy dostawać te śnieżki. Dobra, myślałem, że tylko będziemy dostawać śnieżki z tych, e, z tych takich, wiecie, mm, e, no, no, no płaskich takich, tych, tych, tych. Dobra, tutaj, proszę bardzo, proszę bardzo. Już nie uciekniesz. Bo chyba tak jest. Widzicie? Bo tutaj jeszcze jest ten, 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 ten. E, Okej, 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 dobra, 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 trochę śnieżek sobie zostawię, tak, tak. E, I tutaj. Ha, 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 nie wyjdziesz. Nie wyjdziesz, owco, jesteś zamknięta. Bardzo dobrze, o to mi chodziło. Ile mam śnieżek? szesnaście i osiem. Dobra, słuchajcie, no to jest bardzo, bardzo fajna liczba. To jeszcze możemy sobie skopać. Szkoda, że ja tak niszczę ten teren. No ale co mam zrobić? No muszę jakoś surowce zdobyć. Tutaj jeszcze jest dywan, ale nie, dywanu nie będę brać. Pyk. Okej, w porządku. No i słuchajcie, śmigamy do bazy, zbudujemy sobie jakiś zalążek domku. No dobra, w takim razie coś trzeba tutaj wykombinować i myślę, że mój dom będzie wyglądać w taki sposób, słuchajcie. Weźmiemy sobie ten kamień, mm, elegancko i teraz tak, tutaj zrobimy sobie fundamenty. Eee, pyk, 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 pyk. Okej, tutaj będziemy mieli wyjście, przeróżne wyjścia będziemy mieli z tego domu, e, ale tutaj możemy już lecieć w tę stronę. Tak, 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 tak. E, ile tego ka- wiem, że to jest dość spory dom jak na początek, ale słuchajcie, no nie będziemy potrzebować na razie jakiegoś dachu specjalnego. E, na dach będziemy jeszcze musieli nazbierać trochę surowców. E, I teraz tak, tutaj, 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 tutaj. E, I myślę, że może być tutaj, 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 tutaj i tutaj. No dobra, ten dom będzie wyglądać na starcie w taki sposób. E, potrzebuję jeszcze kilof oczywiście, ale czekajcie, już możemy sobie pomyśleć, gdzie tutaj wsadzić crafting table.
Um, crafting table może być pracownia cała gdzieś tutaj. E, łóżko na razie nie wiem. Skrzyneczka. Mm, Okej, dobra, weźmy sobie, zróbmy jeszcze kill off. Będziemy potrzebować zniszczyć ten kamień. Pyk, pyk, pyk. E, elegancko. Pyk, pyk, pyk. Oj, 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 oj. Tych surowców będziemy mieć z, rzeczywiście za mało. Ale na razie takie podstawy. Tu będą drzwi, tu będą drzwi. Tak, e, tutaj powinny też być drzwi. Pyk, pyk. A tutaj może być taki fajny, zabudowany, słuchajcie, taki tarasik. No, zobaczymy, tak, bo tutaj będzie super widoczek. Więc możemy od razu zniszczyć nawet te płotki tutaj. Okej. Ej, mamy liany. Posadźmy te liany w którymś miejscu, tak żeby zwisały nam i tutaj rosły. Niech sobie tutaj rosną. Tak, dobra. Chociaż źle mi to miejsce się kojarzy akurat, ale dobra. Pyk. Fajnie. I tutaj zrobimy połączony taki duży taras i zobaczcie, jaki będziemy mieć tutaj fajny widoczek. No, to będzie super miejsce. To jeszcze bym sobie zepsuł. Ja tego nie będę potrzebować, to też raczej, żeby mi tutaj nie szpeciło. A tutaj mogą zostać takie oryginalne części tej, tej kopalni. Okej, dobra. No, a nienawidzę tego psucia. No już. Dobra, i koniec tej nudy. Słuchajcie, no tutaj moglibyśmy tak naprawdę wykorzystać również płotki, bo płotków mam dość sporo. E, gdzie ja mam płotki? Tutaj mam płotki, fajnie. Mm, tylko nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo nie wiem, czy będziemy mogli spać. Mm, ale tak czy inaczej chcę spróbować, więc możemy zrobić tak. Tutaj będą płotki. E, tutaj będzie jeszcze kamień. Pyk, patrzcie, tu przy drzwiach będą, będzie jeszcze kamień. Tutaj też, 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 też. E, i tutaj też powinien być jeszcze. Gdzie? Tutaj? Dobra, zrobimy gdzieś tutaj. Tu będzie wyjście na razie w otchłań, ale będzie tutaj ogólnie jakaś... Dobra, zrobimy tak. O, proszę bardzo. No słuchajcie, coś dzisiaj zbudujemy już i mam nadzieję, że będzie to wyglądać całkiem ok. E, jeszcze nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale mam nadzieję, że będzie wyglądać dobrze. Tutaj kamień, tak, tutaj też na rogu kamień. Mm, no i tutaj dajemy sobie, proszę bardzo. O, dobra, jest ok. To mogą być takie jakby okna, tak, okna, okna z, z płotków, ale nie mam na razie innej opcji, żeby zbudować okna, <laughs> więc będą okna z płotków. W porządku. No i teraz tak, mamy jeszcze dość sporo półpłytek i drewna, więc myślę, że wykorzystamy to wszystko. E, na kolejny odcinek na pewno nazbieram jakieś surowce, więc będziemy mogli gdzieś się dostać, myślę, że do wioski. E, tylko do której? Bo tak, tam mamy jedną wioskę, e, tam mamy drugą wioskę, tam to jest ciekawsza, bo jest ona jakaś taka opuszczona i tam mamy masę kopalń, ale coś mi się wydaje, że ja na razie tam nie przetrwam, to jest troszeczkę za duży level, e, ale tam jest naprawdę bardzo ładnie. Mm, albo tutaj byśmy poszli do tej świątyni e, dżunglowej, co? O kurde, to byłaby niezła akcja. No dobra, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. E, możecie też napisać w komentarzach, co powinniśmy zrobić.
Zobaczymy, co napiszecie. Dobra, wykorzystam jednak półpłytki, e, bo drewno mi się przyda na drzwi. Okej, ale to będzie ładny dom. O mój Boże, to będzie najpiękniejszy dom. Tak, tak, elegancko, tak, tak. E, i tak, i tak, i tak, i tak, i tak. E, dobra. No i mi brakło. Więc lecimy jeszcze troszkę. Ciach. W porządku, dwadzieścia cztery. Czekajcie, ja sobie stworzę już trzy pary drzwi. A ile ja będę potrzebować? Raz, dwa, trzy. No to jeszcze, jeszcze jedna sztuka. Kurde, dobra. Pyk, pyk. No i nie starczy mi nawet już na żaden kilof. Pyk. E, i, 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 i to wszystko. Dobra, no to co, lecimy jeszcze tutaj z półpłytkami i słuchajcie, no jesteśmy na finiszu. Pyk, pyk. Hono tu. Dobra, ciach, ciach, ciach. A, nie tak. Ciach, ciach, ciach. Ho, ho! Elegancko. Bardzo ładny domek. <laughs> Nie no, słuchajcie, to są początki, więc yy, wiecie, na spokojnie, będzie ładniejszy. E, na razie naprawdę bardzo mi się podoba. Na razie jest naprawdę super e, i dobrze zaczęliśmy. <laughs> Okej, dobra, tutaj damy sobie skrzynkę. Piecyk mi się jeszcze przydał, ale nie skopałem go. Tutaj będzie łóżeczko. Pyk. Ho, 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 ho. A tutaj jedna pochodnia. Tutaj będzie druga. Elegancko. Tutaj będzie trzecia. No i mam nadzieję, że nic mi się tutaj nie wejdzie. To na środku. Dobra, w porządku. Tutaj jeszcze mamy takie miejsce troszeczkę niepewne, co? Więc myślę, że na starcie sobie zrobimy tutaj, proszę bardzo, kilka. O, dobra. Teraz nic mi, nic mi tu nie przejdzie. Nic mi tu nie przejdzie, nic mi tu nie wejdzie. Dobra, kładziemy swoje przedmioty, słuchajcie, do jednej skrzyneczki, bo dwóch nie potrzebujemy. No właśnie, mamy jeszcze, słuchajcie. O tak, to może czekać na swój czas. E, jak dostanę tylko dirta. A, nie tak. Dlaczego ja kładę podwójnie? E, I proszę bardzo, pyk. Sadzonka sobie będzie tutaj ładnie czekać. Jest! Dobra, e, to odkładamy, wszystko. O! To też możemy w sumie położyć. Na nic mi się to na razie nie przyda. O, ale niech będzie. Minecarta też możemy sobie położyć, ale po co mi minecart? Dobra, proszę bardzo, dekoracje na, na miarę e, Minecraft na krawędzi. E, dobra, pyk, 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 pyk. Mm, I drugą skrzyneczkę weźmiemy sobie... Gdzie mam drugą skrzynkę? Tutaj. I w tej skrzynce będą ogólnie rzeczy do przetrwania. Takie najlepsze z najlepszych nasze na razie, więc e, jak będziemy gdzieś szli na jakąś wyprawę, to będziemy je brać. E, gdzie jest moja tarcza? Tutaj. Co jeszcze? E, na pewno śnieżki, bo te mogą nam się przydać. E, I to wszystko <laughs> chyba tak naprawdę, co?
No to wszystko, nic więcej tutaj już nie mam. No śnieżki mogę zabrać, drewniany miecz i to wszystko. No łóżko weźmy jeszcze, jedzenie, dobra, niech, niech będzie. No to proszę bardzo, taki jestem, taki silny, taki silny jestem. To jest cała moja moc, wszystkie moje najwar- najbardziej wartościowe przedmioty, jakie mam. Dobrze, dziękuję wam za oglądanie, słuchajcie, to już koniec tego odcinka. No myślę, że dzisiaj dość sporo się działo. E, zbudowaliśmy całkiem fajną chatę. E, <laughs> haha, jak ona wygląda z zewnątrz? Pokażcie mi to. O jacie. No nie no, taki bunkier, nie? Jak na razie. No ale cóż, tak czy inaczej na drugi odcinek to, to już całkiem niezły progres, tym bardziej, że zaczynaliśmy od początku, e, więc jest dobrze. E, co będziemy robić w kolejnym odcinku? No słuchajcie, jeszcze nie wiem, szczerze mówiąc. E, tak czy inaczej na pewno gdzieś wyruszymy, e, aby zdobyć nowe przedmioty. Mm, zostawcie łapeczkę w górę, jeśli odcinek wam się podobał. E, no i możecie napisać też, e, co możemy zrobić. No cześć, króliczku. No cześć, no nie bój się mnie, nie. Zaraz, niedługo ci znajdę tego kolegę. On gdzieś tutaj się zrespi, zobaczysz. Taki też go złapię. Ho. A chciałbym mieć tę drugą owcę. Dobra, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych odcinkach serii Minecraft na krawędzi. Dokładnie tak. Cześć!